Cel wyprawy na dzisiaj. Piękny, graniczny buczek. Rozkładać się trzeba. I co ja bym chciał połapać? No, szczupaczki, bolenie, kleniki, okonki. Wszystko. Coś chyba chodzi, nawet pięknie jest. Jak zwykle zresztą. Co tu dużo mówić. Ukraina po drugiej stronie. No, to trzymaj ta się, będziemy łowić. Nara. Wypadałoby coś złapać. Ja dzisiaj jeszcze ryby nie miałem. A. O Boże, co to za ryba? O, za brzuch taki okonek, ludzie. Aż może nie za brzuch. O, w otworze gębowym, wszystko dobrze. Ale piękny, piękny okaz. Ale gdzie te klenie? O, jest następny piękny. Kurde. Gdzie te ryby? Siedzi. Siedzi okoniasty. Proszę. Ja się łapie. Pływaj. W końcu. O.
A, pikling, proszę bardzo. Ja. Na blaszkę. Na blaszkę. Okej. Okay. Tak. No jest, jest, jest. No to ładny okonek. Ładny. Bardzo ładny okonek. Tak. No, dajesz. Ach. Jest coś. Czy nie? <laughs> Och. Ale rybsko. No proszę. No gigant. Muszę go jakoś uwolnić tak, żeby on przeżył. Tak, muszę szczypce wziąć. No i co? Minął jakoś pierwszy dzionek. Rybów tutaj ten młody nałapał, jak to się mówi, w pytę. No, nałapał, karpi złapał. Szczupaków nie nagrałem, ale też nałapał, muszę się przyznać. I tutaj też nałapał na tej naszej miejscówce bugowej. No, a ja trochę podziedziałem tych okonków. I dwa małe szczupaczki. <laughs> I tyle. Ale jutro będzie. Jutro od rana katowanie. Dobra, to tyle, bo głód tutaj nas bierze. Na razie.